Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie. Moi drodzy, temat filmiku e, dzisiaj e, troszeczkę taki nie do końca związany z samym samochodem, natomiast z firmą, która regeneruje mm, turbiny. Moi drodzy, ja korzystałem już z kilku firm, e, jeżeli chodzi o regenerację turbin i tutaj w tym przypadku no, bardzo często zastanawiacie się, u kogo coś zrobić, zregenerować. To ja Wam może tutaj zasugeruję, do kogo taką turbinę sobie czy podesłać, czy zawieźć. Moi drodzy, ja po kontaktach z różnymi firmami, jeżeli chodzi o regenerację turbiny, doszedłem do wniosku takiego, jest to co prawda dopiero tam trzecia turbina robiona chyba, natomiast za każdym razem zaskakują mnie, zaskakuje mnie ta firma jakością wykonania, kontaktem z klientem, akcesoriami, można powiedzieć, dodawanymi do turbiny, wydrukami, sposobem nawet zapakowania, słuchajcie, turbiny. To jest tutaj bardzo ważne generalnie. Moi drodzy, o jakiej firmie mowa? Mowa o firmie Interturbo z Nakła Śląskiego. De facto ja dostałem w zasadzie z innej dobrej firmy kontakt do nich, która nie była mi w stanie zregenerować turbosprężarki do mojej Alfy. I oni mi tą turbinę tam zregenerowali. Słusznie, że mnie tam odesłali, ponieważ okazało się, że turbina z mojej Alfy była, a w zasadzie nie była zregenerowana. Robiłem to w jakiejś tam firmie w Bielsku Białej. Bardzo się na nich zawiodłem. Oczywiście współpracę zawiedliśmy, po prostu mnie oszukali. Moi drodzy, e, <clears throat> e, turbiny są przygotowane świetnie, zrobione są bardzo dobrze. Dodawane są, słuchajcie, akcesoria, to znaczy się, wie to co widzicie, szpilki, nawet dodatkowe, więcej podkładek niż, niż trzeba, więcej nakrętek niż trzeba, nawet, słuchajcie, jakaś opaska, nawet strzykawka gdzieś tam do jakiegoś wstrzyknięcia oleju. Części zdemontowane z turbiny są osobno, wszystko osobno popakowane w woreczkach, są wydruki. Słuchajcie, jest to naprawdę fenomenalnie zapakowane, już, już o tym wspominałem. Przede wszystkim fantastyczny kontakt z pracownikiem poprzez WhatsAppa, który zrobi zdjęcia, co było wysypane, co było zatarte. Słuchajcie, no naprawdę jest bardzo mało takich firm, to jest też praktyka, którą ja stosuję w swoim warsztacie. Dokumentuję to wszystko, co było wymienione, zresztą już to tam się mówiłem o takich rzeczach, ale cały czas do tego wracam, że jest to bardzo fajna praktyka wśród firm, które dokumentują to. Więc ta turbina już, słuchajcie, była robiona właśnie akurat w firmie WAG Expert, też ją polecam, ze Skoczowa. Oni głównie generalnie zajmują się grupą Waga, jak sama nazwa firmy wskazuje.
Tam, słuchajcie, to wysłałem i okazuje się, że tak W A G to robił tą turbinę, ale jeszcze mi facet powiedział, mówi, panie Sławku, tam jeszcze doważona, jeszcze doważona, jeszcze coś tam była poprawka jakaś mała, ale generalnie było wszystko w zasadzie, sami powiedział, super. E, więc, e, moi drodzy, teraz tak, e, często, słuchajcie, oczywiście każda jedna firma, moja również, załapie jakąś jedną gwiazdkę gdzieś tam w czymś. Trafiają się różni klienci. Moi drodzy, teraz tak troszeczkę zmienię temat. Tak, będąc przy temacie turbin. Moi drodzy, mechanicy bardzo często, e, znaczy bardzo często, przepraszam, źle zacząłem. Zdarzają się sytuacje, gdzie mechanik wysyła y, turbinę do e, firmy na regenerację, turbina wraca i auto dalej nie działa tak, jak powinno, jest słabe, coś tam się dzieje i tak dalej. Moi drodzy, bardzo często diagnoza i bardzo niesłuszna diagnoza to jest awaria turbosprężarki. Turbosprężarka jest wysyłana, wraca dalej problemy z autem i zaczynają się jakieś komplikacje tutaj między warsztatami, <clears throat> między klientem indywidualnym a firmami, które turbiny regenerują. Stąd no, praktycznie może i nawet w sumie nie znajdziecie takiej firmy, która ma tylko pięć gwiazdek. De facto powiem Wam, z tymi gwiazdkami to jest troszeczkę tak, że klient indywidualny może o tym nie wie, do mnie i zapewne do wielu innych firm dzwonią ludzie, którzy oferują sprzedaż pięciu gwiazdek i stąd no, niektóre firmy zdarza się, że mają tylko i wyłącznie pięć gwiazdek. Po prostu są ludzie, którzy za pieniądze umieszczają komentarze, no i wszystko wygląda cacylala. Natomiast, moi drodzy, tutaj ta firma, nie wiem, czy ma pięć gwiazdek, chyba nie ma. Czytałem kiedyś tam też jakoś przy okazji tak wolne popołudnie niedzielne komentarze. Rozmawiałem też z pracownikiem. No i właśnie, słuchajcie, tu są te problemy. Źle zdiagnozowany samochód i później pierwszy krzyk do turbiniarzy, tak zwanych, że to oni coś zepsuli i tak dalej, a później często gęsto okazuje się, że coś jest nie tak ze sprzętem, zazwyczaj ze sprzętem, czy tam może jakiś sterownik, czy coś tam, w każdym razie z osprzętem temat. Ja, moi drodzy, mogę Wam polecić firmę Interturbo. Różni, miałem już, nazwijmy to, różnych dostawców, w sensie firm regenerujące turbiny i nigdy, że tak powiem, tak profesjonalnie nie zostałem obsłużony jak w tej firmie. Nawet W A G Expert, którego polecam też, robią bardzo dobrze rzeczy. Natomiast słuchajcie, ja nigdy w życiu nie dostałem nawet jednej podkładki od nich. Nigdy. E, nie dostaję też, no cóż, będę tam musiał chyba porozmawiać z nimi, aczkolwiek chyba już definitywnie się przerzucę na firmę Interturbo. Nigdy nie dostaję wydruków z maszyny. E, więc tutaj mam jakby kompletny obraz. E, wszystko jest e, takie jak należy. Więc moi drodzy, nie, nie traktujcie tego jako reklamę e, tej firmy, tylko takie naprawdę szczere polecenie e, z obserwacji. Ja sobie już stałą współpracę nawiązałem z tą firmą. Co prawda, słuchajcie, e, to znaczy, no widzicie, ja mam do tej firmy z mojego warsztatu jest jakieś sto trzydzieści kilometrów. Ja, moi drodzy, wolę sobie to spakować, wrzucić do paczkomatu. Na drugi dzień mam tą turbinę i przede wszystkim, słuchajcie, one są tam robione szybko. To znaczy nie w pośpiechu pracownik robi tą turbinę, tylko, e, że tak powiem, szybko ktoś podchodzi do tej turbiny, weryfikuje, jest kontakt, dalsza jest naprawa ewentualna, czy tam śmietnik. Słuchajcie, e, tutaj w przypadku mojej turbiny do Alfy, słuchajcie, naprawdę no tak pełny obraz dostałem stanu tej turbosprężarki, że po prostu aż byłem w szoku. Gdzieś tam nawet jakieś mikropęknięcie na wylocie by zostało znalezione, zostało usunięte i słuchajcie, co bardzo ważne, według mnie, jest to moja oczywiście osobista opinia, ta firma robi turbosprężarki za naprawdę bardzo rozsądne pieniądze. I teraz podam Wam przykład. Turbina, która została w Alfie zregenerowana jakieś cztery lata temu, a w zasadzie nie została, został tylko wypiaskowany praktycznie korpus i z zatartymi panewkami została odesłana turbosprężarka. E, tak położona po prostu mi na stół, bo byłem tam osobiście, bez żadnego woreczka, bez niczego. tysiąc złotych. Cztery lata później, słuchajcie, ja zostałem, została mi zregenerowana naprawdę porządnie turbina w tym, w tej Alfie. Dodatkowo jeszcze tam wyjście od strony gorącej zostały specjalnymi pastami porobione. Wszystko zostało obejrzane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> E, została też zregenerowana, słuchajcie, za tysiąc złotych. Cztery lata później. Więc yy, tam zostałem oszukany, generalnie można powiedzieć zdarty z pieniędzy, bo też w sumie troszkę oczy mi wyszły na wierzch. Jak usłyszałem cenę, wtedy były inne ceny zupełnie, zupełnie, słuchajcie, no wiecie, każdy z Was wie, we wszystkim były inne ceny cztery lata temu, a za turbinę swoją, słuchajcie, i to naprawdę ciężką do regeneracji, do której nie było części i tak dalej, yy, dałem tysiąc złotych. Firma Genesis Turbo, też chwilę z nimi współpracowałem, słuchajcie. Też kupiłem do Alfy, w zasadzie na wymianę kupiłem turbinę do Alfy, wysłałem swoją starą, a panowie przysłali mi nową. Jeszcze pan zadzwonił do mnie, moi drodzy, czy na pewno po numerze dobrze sobie wybrałem turbinę. Okazało się, że dobrze, a oni przysłali mi, słuchajcie, turbinę nie do Alfy sto sześćdziesiąt cztery, tylko do Alfy sto sześćdziesiąt sześć. Przy czym, nie wiem, ktoś sobie stwierdził, że skoro tam jest ten sam silnik, to będzie ta sama turbina. Nie, moi drodzy, w sto sześćdziesiąt cztery, a w sto sześćdziesiąt sześć są inne turbiny. Są garetowskie, ale mają inne wyjście, inne wyjście przede wszystkim, słuchajcie, jest tam inna gruszka, więc yy, Bez, słuchajcie, tam dodatkowego innego podejścia nie zamontujecie tej turbiny. Mniejsza z tym. E, do, dodatkowo dodam Wam jeszcze, słuchajcie, że dodatkowo dodam. Dodam, że e, ta turbina, która do mnie przyszła, słuchajcie, to po prostu jakbyście zobaczyli sposób zamontowania gruszki, bo one faktem jest, że są niedostępne w Alfie. Jakbyście zobaczyli, słuchajcie, jaka to była rzeźba, pocięte kątówką jakoś, żeby coś tam to spasowało w ogóle, to po prostu, wiecie, no oczy na wierzch mi wyszły, jak coś takiego można e, zrobić. <clears throat> Odesłałem tą turbinę z powrotem, dałem panu znać, że przysłali mi złą turbinę, żeby mi zregenerowali tą, którą ja e, wysłałem. E, no i dobrze, moi drodzy, zregenerowali tą turbinę. Co się okazało? Że, słuchajcie, wymieniali cały rdzeń i tutaj, e, e, znaczy u mnie tam było, o, tu tak, spływ oleju. Tam jest spływ oleju i słuchajcie, w rdzeniu te rozstawy śrub już e, są inne. I teraz muszę co robić? E, już nie chciało mi się z nimi szarpać, muszę znaleźć, słuchajcie, rurkę, która ma po prostu roz, poszerzony rozstaw śrub, jeżeli chodzi o spływ oleju. Wiecie, no e, jakby no mam na stole taki, e, taki rozstaw spływu, czyli ten rdzeń mi pasuje, nie pasuje. Jeżeli nie mam rdzenia, dzwonię do klienta, mówię, proszę pana, jest taki temat, że niestety nie mamy rdzenia, znaczy rdzeń pasuje, wszystko jest ok, natomiast jedynie rozstaw jest troszeczkę inny. Dał, da sobie pan radę to przerobić czy coś? Tak, dobrze, proszę robić, albo nie, dziękuję, to nie róbcie i tak dalej. Nie, po prostu bez wiedzy klienta wstawili to, słuchajcie, ja przy, sprawdzając, patrzę się no na oko, już mi wyglądało, że ten rozstaw jest inny. No i oczywiście muszę przerabiać ten spływ. Nie jest to takie hop siup. Trzeba tam po prostu porozszerzać uszy i tak dalej, bla bla, szlifować, znów rozwiercać i no niestety. Także jeszcze raz, moi drodzy, przepraszam, że tak długo, ale to są bardzo ważne rzeczy w samochodzie. Naprawdę Wam polecam tą firmę Interturbo Nakło Śląskie. To już sobie wygooglujecie, to już sobie znajdziecie, skontaktujecie się. Świetna obsługa, naprawdę fajni ludzie, fajny fachowiec. Tam akurat mnie pan Marcin obsługu-, obsługiwał za każdym razem. Pozdrawiam go serdecznie. On nawet, słuchajcie, czeka, co dalej z Alfą. Wyobraźcie sobie, że e, niestety turbina nie wstaje. I nie, nie jest to przyczyna turbiny. Jest tutaj gdzieś jeszcze jakiś mały haczyk. Słuchajcie, w samochodzie, szczerze Wam przyznam, nie wiem, co jest grane. Turbina nie wstaje, silnik pracuje perfekcyjnie, trzyma obroty, odpala na rys, wszystko wydawałoby się jest idealne, jest szczelność dolotu absolutna, słuchajcie, powietrzem, dymem, sprawdzałem wszystko, węże, przewody, to wszystko było sprawdzone przy remoncie, jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz później sprawdzane, elektrozawory, wszystko, wydaje się, że powinno to po prostu działać bezbłędnie, coś jest nie tak, zastanawiam się już tam nad sterownikiem. <clears throat> Czy coś z sterownikiem się nie dzieje, ponieważ tam elektrozawór jest bezpośrednio do sterownika, ma dojście i... Ale dobra, to już jest w ogóle zupełnie inny temat, słuchajcie. W każdym razie na pewno nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń do turbiny, która była tutaj zregenerowana. I więc słuchajcie, jeszcze raz Wam powtarzam to, co wróciłem wcześniej, że e, wiele osób już by krzyczało, już by strzelało z D do firmy, zregenerowa- źle mi zregenerowaliście turbinę, bo mi nie wstaje, nie działa. To nie jest jedyna, słuchajcie, przyczyna tego, że turbina Wam nie wstaje. Jest ich wiele. To wszystko, moi drodzy, w temacie. Ja się biorę za kończenie już tutaj tej dla mnie już słynnej, słuchajcie, Witary. Zakładam turbo, zakładam, wydech już jest tam założony, generalnie turbo, katalizator wchodzi i będzie pierwsze odpalenie, silnik po generalnym remoncie, podkreślam generalnym właśnie, włącznie z nowymi nadwymiarowymi tłokami. Także zobaczymy, huh, co to będzie, słuchajcie. To wszystko, pozdrawiam Was serdecznie i miłego dnia życzę.